Witam serdecznie. W tej części chciałbym przedstawić, jak należy dodać filmik do prezentacji PowerPoint. Najpierw przechodzimy sobie do narzędzi głównej. Dodajemy sobie slajd. Ja akurat powielam z reguły slajd wybrany. Wcześniej przygotowany filmik ja usunę. Żeby dodać filmik, należy przejść do zakładki Wstawianie. Przechodzimy do części wideo. Po kliknięciu rozwinie nam się lista, w której mamy, że możemy dodać wideo online i wideo na moim komputerze. Dodając wideo online, musimy pamiętać, podczas odtwarzania filmiku, prezentacji, musimy mieć dostęp do internetu. Dlatego też wybierzemy teraz wideo na moim komputerze. Wybiorę sobie film ten wcześniej przygotowany. Dla utrudnienia filmik jest w wersji poziomej, co wymaga, że musimy go przyciąć i obrócić. Najpierw go sobie zmniejszymy do naszej wygodnej jakiejś tam wielkości. Obracamy, przycinamy ręcznie i sprawdzamy jego poprawność dźwięku, jak i pracy samej. Musimy pamiętać, że ustawienie głosu, poziomu głosu będzie adekwatne podczas odtwarzania prezentacji. Dodany filmik możemy podrasować ramką poprzez rozwinięcie części stylu wideo. Jest szereg możliwości do zastosowania. Ja na przykład wybiorę sobie takie lustro z odbiciem. Widzimy.
Kolejną wartością dodania programu PowerPoint są animacje. W górnej części, w zakładce animacje wybieramy sobie. Mamy otwarte okienko animacji, które otwieramy w tej części, otwieramy, zamykamy. I na chwilę obecną filmik jest prostym elementem z pauzą, który uruchomi się w chwili, kiedy klikniemy na myszkę podczas prezentacji czy na spację. Żeby filmik uruchomił nam się automatycznie, musimy dodać animację. W tym celu należy najechać na filmik, dodać animację. Po kliknięciu dodaj animację rozwiną nam się animacje wejścia, wyróżnienie podczas odtwarzania filmiku. Scrollujemy na dół, animację wyjścia. Na chwilę obecną zajmiemy się animacją wejścia. Żeby ona była w miarę widoczna, klikniemy sobie kręcenie. Widzimy tutaj w okienku animacji pojawił nam się pasek postępu w tej części. Pasek postępu określający czas wyświetlania się animacji kręcenia. Żeby animacja kręcenia była kompatybilna z odtwarzaniem filmiku, musimy ją dodać do etapu animacji pierwszej. W tym celu najeżdżamy sobie na część filmiku, klikamy prawą częścią, lewą myszką, tutaj po prawej stronie rozwinie nam się lista i klikniemy rozpocznij z poprzednim. W tym celu rozpocznie nam się animacja z poprzednim. Musimy wejść jeszcze sobie w ustawienia chronometraż, ponieważ mamy samowyzwalacz włączony, a musimy ustalić, żeby animacja jako część sekwencji klikania, czyli żeby animacja włączyła nam się z poprzednią animacją. Dajemy OK. Zatrzymaj. I mamy ustawione. Mamy pierwszą animację, która rozpoczyna się kliknięciem, natomiast kolejna animacja rozpoczyna się z poprzednią animacją. Żeby animacja, czyli kluczowy film, odtworzył nam się z animacją pierwszą, musimy ją ustawić jako odtwórz.
Trzymaj. I widzimy, mamy pierwszą animację jako wejście, druga animacja, film kluczowy. Również możemy zakończyć pokaz filmu animacją. W tym celu wchodzimy dodaj animację i wcześniej wspomnianej części animacja wyjścia. Możemy dać losowe pasy. Po dodaniu animacji wyjścia widzimy, że jest podzielona, nie jest kompatybilna z animacją pierwszą i z filmem. W tym celu ponownie musimy wejść na pasek, kliknąć rozpocznij z poprzednim, czyli rozpocznie nam się animacja razem z animacją pierwszą. Żeby animacja, odtworzymy, będziemy widzieć, co się stanie. Widzimy, zadziałały nam obydwie animacje, przy czym film dalej trwa, a animacja trzecia wyłączyła nam film. W tym celu musimy sprawdzić, jak długo nam film pracuje. Wiemy, że on nam działa 9 i 8 sekund. W tym celu do animacji wyjścia wchodzimy do chronometraż i ustawiamy sobie opóźnienie włączenia się animacji wyjścia o, przypuśćmy, 9,4 sekundy. Klikamy komendę OK. Zatrzymaj i widzimy, że animacja nam wyjścia przesunęła się na prawo. Możemy to sprawdzić w paskiem postępu, na jakiej wysokości jest ta animacja. I otworzymy sobie całość. Specjalnie dodałem drugi filmik, aby zachęcić Was na kolejną część, w której chciałbym Wam pokazać przejścia między jednym filmem a drugim filmem. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.